Każdy system, bo inaczej, każde przedsiębiorstwo jest na tyle specyficzne, że wszystkie systemy, jakie są dostępne na rynku polskim, one są dobre. One są w tym wypadku idealne, tak? Dla, dla, nie wiem, dla firmy z, z branży, powiedzmy, spożywczej będzie jakiś system idealny, niekoniecznie może pasować ten sam, który jest dla firmy produkcyjnej stricte, tak? Ona zatrzyma się na pewnym etapie i konkurencja może ich wyprzedzić i rozwój takiej firmy na pewno będzie powolniejszy. Nie przeciągać tematu na ostatnią chwilę, bo często jest tak, że te firmy, właściciele boją się wybrać system i na ostatnią chwilę się decydują, potem pada magiczne słowo, tak, tylko panowie wiecie, my mamy pik sprzedażowy za pół roku, to musimy w pół roku wdrożyć. I im bliżej tego piku sprzedażowego, to jest to, co powiedziałeś, firmy się nie angażują wtedy w projekt, bo wiadomo, że biznes będzie ważniejszy. Coś normalnego i według mnie to jest taka przyszłość, że będzie system korowy, który obejmie mhm. najważniejszą, naj, najważniejszą działkę w firmie. Reszta rzeczy będzie integrowana z tym. Cześć, ja nazywam się Marek Mac, jestem z portalu my E R P kropka p l. Staramy się Wam pokazać branżę trochę z innej strony, takiej bardziej ludzkiej i, i też przede wszystkim pokazujemy Wam, jakie systemy są dostępne na rynku polskim.
Rynek systemów E R P w Polsce dynamicznie się rozwija. Coraz większa ilość firm i instytucji dostrzega zalety związane z wykorzystaniem systemów informatycznych w ich codziennej pracy. O tym, jak ten rynek funkcjonuje, czym się charakteryzuje i jakie są perspektywy na przyszłość, o tym będę rozmawiał z osobą, która śledzi go na co dzień i mam nadzieję podzieli się z nami swoimi spostrzeżeniami. Witam Cię, Marku, bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteś tutaj z nami. Dzisiaj chyba troszkę w innej roli, bo zwykle to Ty jesteś w mojej roli, czyli osoby, która rozmowy prowadzi. Czujesz w związku z tym jakieś obawy? Czy jednak w przeszłości też się takie sytuacje u Ciebie zdarzały?
Wiesz co, nie, nie miałem, cześć w ogóle, nie miałem w przeszłości takiej sytuacji, jest to dla mnie coś nowego, ale jest to na pewno coś fajnego też, tak? Tak jak powiedziałeś, zawsze to ja byłem w Twojej roli, mhm. trzeba było się przygotować i tak dalej, i tak dalej. W tym wypadku, no tak jak wspomniałeś, no, wydaje mi się, że mam dosyć szeroką wiedzę o naszym rynku mhm. i bardzo chętnie podzielę się z tym, co, co widzę na przestrzeni lat, jak się zmienia, tak?
Super. Oczywiście to nie będzie taki tradycyjny wywiad z cyklu pytań i odpowiedzi. Mam nadzieję, że to będzie fajna rozmowa dotycząca tego właśnie, jak systemy E R P w Polsce funkcjonują, jak ten rynek wygląda. Także może przejdźmy do tego naszego głównego zagadnienia. Chciałbym się Ciebie na początku zapytać o Twój portal myERP. On funkcjonuje już od ponad trzech lat. Śledzę go na bieżąco oczywiście.
To dobrze. <laughs>
Bardzo ciekawa literatura tam się pojawia, bardzo ciekawe artykuły, naprawdę dużo można się dowiedzieć. Skąd w ogóle pomysł, żeby taki portal powstał? Bo ewidentnie wydaje mi się, że brakowało czegoś takiego na naszym polskim rynku.
Tak, wiesz co, no jakby pomysł na portal miałem w głowie już, o Jezu, z sześć lat temu.
Mhm.
Wyglądało to też w ten sposób, że zaczynałem jakieś studia, tak, jakieś informatyczne, potem Politechnika, o kierunku właśnie takim stricte E R P-owym powiedzmy.
Mhm.
<clears throat> To było planowanie procesów biznesowych w przedsiębiorstwach.
Mhm. Czyli to, co E R P robią na co dzień, tak?
To, co E R P robią, dokładnie. I, i ja z tego, co pamiętam, wtedy oczywiście ja wiedziałem, że jest S A P i systemy komarchowe, więc zastanawiałem się, czy w ogóle jest coś innego na rynku, tak?
Mhm.
I, i od tego gdzieś, gdzieś zaczęło kiełkować u mnie w głowie, że fajnie by było pokazać wszystkim, że są inne systemy, bo jak pytałem się w swoim środowisku, czy kolegów na studiach, nikt więcej nie znał innych systemów.
Mhm.
No oczywiście jeszcze Dynamics wtedy wchodził.
Mhm. Mhm.
I to mówię, to było gdzieś tam sześć siedem lat temu nawet, jak pomysł pojawił się w głowie, ale z biegiem czasu każdy chciał zarabiać jakieś pieniądze, każdy poszedł gdzieś do, do, do pracy, pracowałem gdzieś za granicą, to też taka fajna anegdota, miałem przyjemność pracować dla Formuły jeden, więc to może na, na osobny odcinek, ale zawsze brakowało czasu, żeby usiąść do, do tego, żeby odpalić w końcu ten portal.
Oczywiście. Mhm. Mhm. Mhm.
No i przed kowidem, pół roku przed kowidem powiedziałem sobie, że albo teraz, albo wcale, więc nauczyłem się tyle, ile potrafiłem programować w WordPressie, napisałem podstawową stronę, jak tylko potrafiłem, odpaliłem to w, w covidzie, w lockdownie, złapałem się za głowę, że to się nie uda, no bo dobrze wszyscy pamiętamy, ty pewnie też pamiętasz, jakie to były czasy, że nikt nie wiedział, co będzie.
Mhm. Mhm. Tak.
Branża E R P-owa według mnie wtedy no, mogła przeżywać lekki kryzys, zwłaszcza konsultanci, czy też no, po prostu właściciele firm bali się inwestować, tak?
Mhm. Oczywiście, no.
Więc no, dla mnie to też był taki moment, że no fajnie, zrobiłem portal, ale kto będzie na niego wchodził, kogo zachęcę, żeby się w ogóle pojawiał na tym, ale no, okazało się inaczej, że to był chyba strzał w dziesiątkę wtedy, bo, bo po, powoli pojawiały się różne firmy.
Mhm. Mhm. Jasne. Trzy lata funkcjonuje portal na rynku. Przez ten czas pojawiło się wiele artykułów, raportów, podcastów. Spotykasz się, można powiedzieć, z przedstawicielami całego rynku, jeśli chodzi o systemy klasy E R P w Polsce. Rozmawiasz z nimi, oni ci się dzielą doświadczeniami związanymi z funkcjonowaniem ich systemów. Oczywiście też przedstawiciele naszego systemu, prawda, Enovy w Twoich podcastach się pojawiali. No ale jak tak rozmawiasz z tymi osobami, to czy na podstawie tych wywiadów jesteś w stanie powiedzieć, Czy da się stworzyć taki idealny system E R P, łącząc różne, różne systemy? Czy w ogóle taka konstrukcja jest możliwa do zrealizowania?
Wiesz co?
Może takie dosyć abstrakcyjne pytanie, ale jeśli osoba taka jak ty zbiera te informacje od różnych osób, z różnych źródeł, to mam podstawy yy, twierdzić, że gdzieś taka konstrukcja właśnie kiedyś w Twoich myślach mogła yy, zaowocować.
Tak, też często nad tym się zastanawiałem, że bazując na tej wiedzy, co mam i, i to, że spotykam się z tymi wszystkimi partnerami portalowymi, z właścicielami firm, no to naprawdę daje bardzo duży zastrzyk tej wiedzy, tak? To jeszcze tak jakby wrócę do początku. W zamyśle portal miał wyglądać w ten sposób, że on miał być bardzo mocno zautomatyzowany. Mhm. Czyli jak każdy chyba przedsiębiorca chciałem po prostu odcinać tak. kupony, cieszyć się życiem. Oczywiście tak nie jest. Nie da się tak zrobić. Z jednej strony jest to fajne, bo, bo tak jak wspomniałeś, no jeżdżę dosyć regularnie, spotykam się, tak jak dzisiaj z tobą, mhm. e, wyciągam z tego fajne wnioski, ale jakby dochodząc do clue, czyli czy, czy jesteśmy w stanie zrobić idealny system E R P? No wydaje mi się, że nie, bo jakby coś takiego było, no to po co byłyby inne systemy, tak? Tu trzeba podejść do tematu w ten sposób, że każdy system, bo inaczej, każde przedsiębiorstwo jest na tyle specyficzne, że wszystkie systemy, jakie są dostępne na rynku polskim, one są dobre. One są w tym wypadku idealne, tak? Dla, dla, nie wiem, dla firmy z, z branży, powiedzmy, spożywczej będzie jakiś system idealny, niekoniecznie może pasować ten sam, który jest dla firmy produkcyjnej stricte, tak? Więc no, według mnie nie będzie takiego momentu, że będzie jeden idealny system, z którego wszyscy będą korzystać.
Oczywiście. Mhm. No bo tutaj też takie kwestie. Jedni stawiają bardziej na mm, zmiany w przepisach, czyli tutaj dominacja systemów kadrowych, księgowych, częściowo też związanych ze sprzedażą, bo chociażby krajowy system e-faktur to kwestie związane z wystawianiem faktur, gospodarką magazynową i tak dalej. Inni raczej będą poszukiwać takich rozwiązań stricte, my to nazywamy funkcjonalnych, czyli jak chociażby C R M do takiej stricte zarządzania bazami swoich klientów, kontrahentów, czy też systemy takie duże, produkcyjne, prawda, gdzie tutaj te zmiany w przepisach raczej, raczej nie będą miały miejsca. My to też tak w Enowie definiujemy, prawda? Z jednej strony mm, zmiany w przepisach, które można powiedzieć są dla nas priorytetem, bo nasze kadry płace, nasza księgowość, prawda, jest wykorzystywana w tysiącach firm w Polsce, no ale o tych aspektach funkcjonalnych też nie zapominamy. Czyli ta rzesza pozostałych modułów, które rozwijamy, dodając kolejne nowe funkcjonalności, automatyzując te rozwiązania właśnie, które też klientom pomagają. A powiedz mi, obserwując też ten rynek, bo jednak jest jeszcze duża liczba firm, które E R P-ów na co dzień wy- nie wykorzystują z różnych powodów. Nie będziemy teraz tutaj wnikać, dlaczego tak się dzieje. Gdybyś mógł zachęcić te firmy do tego, aby jednak na E R P postawiły, to jakie to będą korzyści?
Wiesz co, przede wszystkim no, no to jest kolejny etap w rozwoju firmy, działalności, tak? No, z mojej perspektywy, tak jak ja rozwijam portal, no nie chciałbym gdzieś zatrzymać się w pewnym miejscu, bo no nie wiem, stracę klientów chociażby, tak? Kolejna kwestia, no to inwestując w systemy E R P, nie bojąc się po prostu ich, bo wydaje mi się, że my w dalszym ciągu w Polsce musimy ewangelizować wszystkich na ten temat. Tak samo jak jest kwestia przejścia do chmury chociażby, czy teraz w tym przypadku, tak, czy to, co przed chwilą powiedziałeś, ten K S E F, to jest taki temat, gdzie, gdzie firmy się strasznie tego boją, ale to będzie wymuszone, tak?
To jest bardzo ciężki temat, chmura.
To każdy będzie musiał z tego korzystać. I tak samo mając system E R P w swojej firmie, ja jako przedsiębiorca jestem pewny, że pewne procesy są ustandaryzowane przede wszystkim. Mam wgląd w głąb swojej firmy, wiem, co się dzieje, tak? Chociażby poprzez nawet raporty standardowe, które systemy dają, tak? Kolejna kwestia, co wydaje mi się, że firmy też w dalszym ciągu nie są świadome, zatrudniając, nie wiem, wielu ludzi, setki ludzi, w pewnym momencie osoby, które, które korzystają z systemu E R P, mogą być oddelegowane do innych procesów, do innych rzeczy, bo system E R P im pomoże w tej pracy, ułatwi. Zawsze było takie przeświadczenie, że jeżeli wdrożymy system E R P, to ja stracę pracę. No to nie jest tak. Ale to też wynika, tu jeszcze tak właśnie, tak, tak mi się wydaje, że to wynika z tego, że wiele firm w, dal-, w dalszym ciągu jakby nie komunikuje się wewnętrznie, że będzie projekt pod tytułem wdrażamy system E R P, z czego powstają lęki i przez co no, boimy się wdrożyć ten system.
No nikt, nikt nie lubi zmian, prawda? Jesteśmy przyzwyczajeni do naszej strefy komfortu, a gdy pojawia się coś z zewnątrz, no to takim naturalnym odruchem jest obawa. W przypadku, tak jak powiedziałeś, E R P-ów, prawda? Czy on zastąpi moją pracę? Czy ja dalej będę potrzebny? Czy muszę zaraz szukać nowej pracy? Zresztą w dziewiętnastym wieku, jak pojawiła się maszyna parowa, to wiemy, co się w Anglii działo, <laughs> że ludzie, te robotnicy, prawda, niszczyli te maszyny, bo właśnie się obawiali, że, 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 że ona zastąpi ich pracę. A czy zgodziłbyś się z taką tezą, jeżeli firma nie wdroży systemu E R P, to w perspektywie czasu może myśleć o zamknięciu działalności?
Wiesz co, nie, to jest zbyt radykalne.
Czy to jest zbyt radykalne?
Mhm. Bardziej bym powie-, bym stwierdził to, co przed chwilą, o, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, czyli ona zatrzyma się na pewnym mhm. etapie i konkurencja może ich wyprzedzić mhm. i rozwój takiej firmy na pewno będzie powolniejszy. Żeby zamknąć firmę, to, to no nie, tak bym nie stwierdził, bo znam przypadki, gdzie bardzo duże firmy, co mhm. byłem w szoku jeszcze przed kowidem, no jak się pewnie już domyślasz, działały na Excelu, tak?
Mhm.
Dla mnie to był straszny szok. To pra-, prawdopodobnie ta firma, no nie chcę tutaj wymieniać, jaka to jest firma, do dzisiaj działa na Excelu. E, da się, tak?
Czyli da się.
Ale to ten rozwój faktycznie mhm. nie jest taki, jak powinien być Według, no nie wiem, chociażby mnie, takiej rozwijającej się firmy, bo tam największym problemem było to, że oni nie mieli, nie panowali w ogóle nad surowcami, jakie są na magazynie. Nie wiedzieli, ile czego jest, tak? I co się z tym dzieje. No wiadomo, białko potrafi różne rzeczy zrobić na magazynie z surowcem. No i tak niestety tam się działo, tak?
Czyli dopóki to jeszcze jakoś funkcjonuje, to firma daje radę, ale zakładam, że jednak w pewnym momencie ta potrzeba skorzystania z E R P w przypadku tej firmy się pojawi, bo jednak te procesy będą coraz bardziej zaawansowane i czy taki Excel, czy nawet człowiek po prostu fizycznie nie będzie nad tym w stanie zapanować.
No tak, bo, bo, bo wiesz, no jak to się mówi w branży, no Excel wszystko przyjmie, tak? W systemie E R P nie jesteśmy w stanie zrobić pewnych rzeczy, co skutkuje tym, tak jak tam gdzieś na początku powiedziałem, że no mamy pewność, że pewne procesy są ustandaryzowane i firma pracuje tak, jak powinna pracować, tak? Ja jako szef jestem bezpieczny, mam spokojną głowę, że, że materiał jest na miejscu i, i się coś produkuje.
Wspominałeś o tym, że no, systemów E R P na polskim rynku mamy naprawdę dużo i są one dobre. No to na co powinien zwrócić klient, który poszukuje E R P, aby tego dobrego E R P dla siebie wybrać?
Przede wszystkim powinni spojrzeć na system, który potrafi być elastyczny, tak, skalowalny, tak? No w tym przypadku Enova jest takim systemem. Mhm. Jest skalowalna, jest elastyczna. Coś, co wyróżnia polskie systemy E R P, no bo to, to, to chyba każdy jest świadom, wszystkie systemy E R P zawsze będą, nie wiem, wyprzedzały te zagraniczne, które też są oczywiście dobrze, tym, że szybciej się dostosowują do polskiego prawa. No i tu myślę, że każdy się z tym zgodzi. To są jakby takie fundamentalne rzeczy dla mnie. Coś, na co powinni też spojrzeć, co wydaje mi się, że nie każdy wspomina, no to czy jest ta chemia, czy jest te flow z dostawcą systemu przede wszystkim. No bo to nie ma się co czarować, jeżeli wchodzimy w projekt E R P-owy, to jest projekt na lata. Poza wdrożeniem to jest jeszcze utrzymanie tego, więc jak, no z mojej perspektywy bardzo ważne jest takie flow, czy chemia, czy potrafimy się dogadać z takim dostawcą.
Mhm. Mhm. I wydaje mi się, że tutaj jest też taka ważna kwestia, że nie oddajemy wdrożenia całkowicie firmie wdrożeniowej, tylko klient powinien mieć taką świadomość, że on również jest uczestnikiem tego wdrożenia, bo bez tego przepływu informacji między firmą wdrożeniową a klientem, jeśli klient dobrze nie wyartykułuje swoich potrzeb, to w zasadzie firma wdrożeniowa nie wie, co ma robić.
Tak, tak, tak. To, to jest bardzo słuszne, co...
I, i tutaj ryzyko spalenia tematu no, jest bardzo wysokie.
Tak.
Jeszcze może bym jedną rzecz dodał, bo to chyba do dzisiaj się dzieje, czyli nie przeciągać tematu na ostatnią chwilę, bo często jest tak, że te firmy, właściciele boją się wybrać system i na ostatnią chwilę się decydują, potem pada magiczne słowo, tak, tylko panowie wiecie, my mamy pik sprzedażowy za pół roku, to musimy w pół roku wdrożyć.
Mhm. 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 Tak, tak.
I im bliżej tego piku sprzedażowego, to jest to, co powiedziałeś, firmy się nie angażują wtedy w projekt, bo wiadomo, że biznes będzie ważniejszy. Z jednej strony jest to zrozumiałe, ale no to strasznie źle rzutuje na projekt.
No jak zawsze, tak. Tak, bo często też firmy y, myślą w ten sposób, że wdrożenie E R P to jest koszt. Nie patrzą długofalowo, że to jednak jest inwestycja, która po jakimś czasie się zwróci.
Wiesz, to, to, to jest, warto porozmawiać z takim dostawcą i wspólnie na przykład R O I obliczyć. No jest to do obliczenia, tak?
Oczywiście.
I to nie bać się, że produkt czy projekt wdrożeniowy zwróci się za dwa, trzy lata, on się zwróci, on zacznie zarabiać dla nas, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Dla mnie, to tak jak tam już wcześniej rozmawialiśmy, dla mnie najważniejsze jest to, że ta firma będzie miała ustandaryzowane procesy w środku, więc to jest dużą wartością, że swoich pracowników możemy oddelegować do innych zadań.
Mhm. Mhm.
Oni się rozwijają w ten sposób. To też według mnie dochodzi taki moment, że ci pracownicy bardziej będą, będą się utożsamiać z taką firmą, bo będą chcieli się chwalić, że pracują w nowoczesnej firmie.
Mhm. Zdecydowanie. Dokładnie. E, jeszcze chciałbym wrócić do tego tematu, o którym wspominałeś, a mianowicie to, że polskie systemy E R P wyprzedzają te zagraniczne, m, głównie w zakresie zmieniających się przepisów prawa i dostosowywania się do nich. Z mojej perspektywy i też bazując na doświadczeniach, jakie mamy z Enovą, to często jest tak, że te zagraniczne podmioty w ogóle nie chcą y, zmian w przepisach robić, czyli odpuszczają księgowość i kadry płace przykładowo, e, zostawiając to właśnie polskim producentom. Tak. I mamy dużo takich klientów, e, którzy korzystają z naszych kadr, z naszej księgowości, natomiast y, posiadają rozwiązania też innych y, właśnie tych zagranicznych producentów i się integrują, bo po prostu taki dostawca zagraniczny nie zna, nie zna jakby kontekstu, w jakim tutaj funkcjonujemy w Polsce, głównie właśnie o te zmiany w przepisach, które no, wiemy jak się zmieniają. My wydajemy jako Enova dwadzieścia trzydzieści wersji związanych z przepisami co roku, tak średnio mniej więcej. Więc jakby jeszcze ktoś tam, nie wiem, przykładowo z Francji, Szwecji czy z Niemiec miałby to dodatkowo robić, to, to lepiej właśnie ci producenci wolą sobie to odpuścić i zostawić to tutaj nam, naszemu polskiemu podwórku.
No, no to jest wyzwanie. <laughs> Tak.
Powiedz mi, Marku, bo rozmawiamy o tym, jak to w tym momencie wygląda.
A co się będzie działo za pięć dziesięć lat? Jak te systemy E R P będą funkcjonowały? Co Twoim zdaniem będzie takim motorem napędowym do, do ich zmian i jak one będą właśnie w tej dłuższej perspektywie czasu wyglądały? Co się tutaj będzie zmieniać?
Przede wszystkim to, co przed chwilą powiedziałeś, to jest taki trend, który gdzieś tam w pewnym momencie się pojawił i on jakby się nasila, narasta. Według mnie to jest bardzo fajne, że inni zagraniczni dostawcy integrują się z polskimi produktami, tak?
Mhm. Mhm.
Bo tu wydaje mi się, że trzeba też pamiętać o tym, żeby dostosowywać sobie system. System E R P powinien być dla firmy, bo inaczej, system E R P powinien być skierowany w firmie do tego, co jest corem firmy. Jeżeli firma jest produkcyjna, dobra, no to bierzemy system, który idealnie na przykład, nie wiem, potrafi odwzorować produkcję w branży metalowej, tak?
Mhm. Jasne.
I, i nie powinniśmy się bać, że bierzemy dodatkowy system, który będzie fajnie na przykład obsługiwał nam kadry i płace, finanse, księgowość i tak dalej, bo często spotykałem się z takim zwrotem, no ale to co, to ja mam mieć dwa systemy E R P w firmie?
Mhm.
To, tak jest, to jest coś normalnego i według mnie to jest taka przyszłość, że będzie system korowy, który obejmie najważniejszą, naj, najważniejszą działkę w firmie.
Integracja to jest coś normalnego. Mhm.
Reszta rzeczy będzie integrowana z tym, tak? To jest jedna rzecz.
No ponieważ no nie da się zrobić systemu, który będzie wszystko obsługiwał. To jest nierealne.
Tak, kiedyś tak było robione, na szczęście od tego odchodzimy i wiele systemów E R P-owych specjalizuje się w danej branży. To jest super. Kolejna rzecz, która wydaje mi się też coraz bardziej się nasila i no, w zasadzie już od paru lat jest używana, to sztuczna inteligencja, tak?
Mhm.
Ale też pod tym kątem, że ten cały A I idzie w kierunku robotyzacji, czyli też standaryzacji z kolei różnych procesów w firmie i automatyzacji tego, tak?
Mhm.
No teraz mamy sytuację, że przecież co chwilę jesteśmy bombardowani informacjami o ChatGPT, w czym on już nie jest gdzieś tam zintegrowany.
Tak.
No, mamy go we wszystkim. Dużych dostawcy, dostawcy E R P-owi czy, czy, czy podobnych produktów takich stricte pod kątem cyfryzacji używają już A I w swoich produktach, tak?
Mhm. Mhm.
Zakładam, że za, za rok, za dwa lata w E R P-ach też już tego doświadczymy mocno.
Mhm.
Więc to jest kolejna rzecz. Trzecia taka, właśnie coś, co, co mówiliśmy, co jest trudne ciągle do przeskoczenia u nas w Polsce, czyli przejście na chmurę.
Mhm.
Firmy się tego strasznie boją. My staraliśmy się w zeszłym roku trochę ewangelizować o tym i zawsze trafialiśmy na ścianę w przypadku, no tak, ale u nas w miejscowości jest słaby internet. No ale nasz informatyk woli, jak ten serwer jest naprzeciwko niego, bo on jest bezpieczny, wie, że, że patrzy na to i nic się z tym nie dzieje.
Tak. A w chmurze to gdzieś tam na świecie te dane są, nie wiadomo gdzie to jest.
Tak, że nie jest zabezpieczone, tak, dokładnie. Ludzie boją się tego tematu.
Mhm.
Wydaje mi się, że to jest naprawdę przyszłość, tak? No, no musimy jakby przejść do chmury, chociażby sytuacja, która no, jest na Ukrainie. Tam firmy, które miały swój biznes w chmurze, w momencie, kiedy wydarzyło się to, co się wydarzyło, oni potrafili odciąć swój biznes od tego regionu i powiedzmy prowadzić go gdzie indziej.
Mhm. Mhm.
No jeżeli byśmy mieli fabrykę, która ma system E R P na serwerowni u siebie na miejscu, to powiedzmy, że najeźdźca, jeżeli tak mogę powiedzieć, no może łatwo przejąć biznes i coś innego zacząć produkować.
Oczywiście. Tu jest ciekawa właśnie kwestia z tą chmurą, bo te obawy, o których mówisz, no pojawiają się dosyć często. Z drugiej strony te same osoby często nie mają świadomości, że z tej chmury i tak na co dzień korzystają, tak. Nawet w życiu prywatnym czy też zawodowym. Myśmy tutaj yy, kręcili yy, film dotyczący właśnie takich mitów związanych z funkcjonowaniem chmury. Tu oczywiście yy, polecam do niego yy, zaglądnąć, yy, gdzie te mity obalaliśmy i tam właśnie pojawiały się takie kwestie, no gdzie ten serwer, który ja tam jest ulokowany w tej mitycznej chmurze się znajduje, kto ma do niego dostęp, czy to jest bezpieczne, a tu jeszcze RODO, a tu jeszcze inne przepisy. Za dużo tego. Dobra, postawmy tutaj w tej mojej serwerowni ten serwer, ja go widzę, stoi, a to, że właśnie ktoś może do niego wejść, nie wiem, może on się spalić, yy, zalać czy coś, o tym się nie myśli. Tak to wygląda. Yy, powiedz mi, Marek, jeszcze, yy, jak w tym wszystkim, o czym powiedzieliśmy, yy, sytuujesz nasz system Enova trzydzieści pięć? Bo na pewno gdzieś tam w kuluarach, <laughs> rozmawiając też czy z innymi przedstawicielami producentów E R P-ów, czy też z klientami, którzy z E R P-ów korzystają, czy też na jakichś konferencjach, dyskusjach, prawda? Na pewno gdzieś ta Enova się pojawia. To jakbyś tak mógł się podzielić yy, tymi informacjami, co rynek o nas mówi?
Tak, no to,
O.
to, to odpowiem bardzo tak, bym powiedział, dyplomatycznie, z racji tego, że no też reprezentuję innych dostawców.
O, oczywiście.
Enova na pewno jest w pierwszej dziesiątce, tak?
Mhm.
To tak jak gdzieś na początku rozmawialiśmy, nie ma złych systemów.
Mhm.
Ka- każdy system ma swoje plusy, pewnie też ma minusy i jest wyspecjalizowany dla konkretnych branż, tak?
Oczywiście. Mhm.
No mówię, to fajnie, że mamy takie czasy, że według mnie już wszyscy dostawcy potrafią powiedzieć, wy na pewno też, jeżeli przychodzi do was klient ze specyficznej branży i wy nie czujecie tej branży, wiecie, że system no, no nie, nada, nie nada się, nie spełni oczekiwań klienta, to jesteście w stanie powiedzieć, nie, no my nie jesteśmy dla ciebie.
Mhm. Mhm.
Możesz skorzystać z innych rozwiązań, tak?
Mhm.
Więc to mówię, no to muszę powiedzieć dyplomatycznie, pierwsza dziesiątka to na pewno coś, co, co też już wspomnieliśmy, polskie produkty, na pewno zaletą polskich produktów jest to, że one potrafią się bardzo szybko dostosować do polskiego prawa, a dla wielu firm to jest też no, kluczowa rzecz.
Mhm. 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 To jeszcze na koniec naszej rozmowy wróćmy do Twojego portalu. Trzy lata na rynku, fajnie się rozwija. Co szykujecie na przyszłość?
Wiesz co, no jesteśmy na etapie, w zasadzie już jesteśmy po warsztatach, zmieniamy portal w zasadzie od zera.
Mhm. Mhm.
Mamy plan w przyszłym roku też wyjść za granicę. Oczywiście chcemy pokazywać i polskie produkty, i zagraniczne produkty za granicą. Na razie będziemy skupiali się na, na Europie, no ale coś, co jakby też taki ukłon w stronę użytkowników, którzy nas oglądają, czytają, słuchają, no to zmieniamy totalnie technologię, idziemy w headlessa, więc wydaje mi się, że będziemy jednym z lepszych portalów w Polsce przede wszystkim i ta funkcjonalność portalu się też zmieni, tak? No kolejna rzecz, to za chwilkę, za chwilkę będzie można pobrać od nas e-booka, jak wdrożyć w ogóle system E R P. Tutaj wszystkich zachęcam, to też wzięliście w tym e-booku udział, więc to będzie naprawdę no, skarbnica wiedzy.
Dokładnie tak. Super. To na koniec ostatnie pytanie. Jak w tej roli osoby, która odpowiada na pytania, <laughs> się czujesz po zakończeniu naszej rozmowy?
Wiesz co, bardzo fajnie, czuję, że moglibyśmy naprawdę wiele godzin porozmawiać, wszystkim się podzielić. No bardzo fajna to jest rola, tak? To jest dla mnie coś, coś innego i cieszę się, że mogłem tutaj przyjechać.
Super. Marek, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Mam nadzieję, że to nie była ostatnia rozmowa yy, nasza wspólna na temat rynku systemów E R P w Polsce. Jeszcze raz serdeczne wielkie dzięki. Dzięki Wam za obejrzenie tego materiału. No i cóż, zachęcamy do odwiedzenia portalu myERP, ale również yy, naszej strony internetowej enova kropka p l. Dzięki.
Dziękuję.